Jak to tak? Skąd to tak? Jak to się w ogóle stało? Jak to możliwe, że z nieźle skomunikowanej dzielnicy miasta wojewódzkiego przenosiła się na wieś, której nazwa wciąż wylatywała jej z głowy? Jak to się na litość boską stało? Przecież ona chciała tylko wyremontować kuchnię. Zahamowała na światłach i wtedy spłynęło na nią nagłe olśnienie. No tak. Wszystko przez ten cholerny seks. A ściślej mówiąc przez seks i serdelki. A przez co jeszcze? O tym porozmawiamy w najbliższym odcinku serii Och, literatura. Cześć, tutaj Marta. Witam Was w kolejnej części serii Och, literatura na naszym kanale książkowym. Dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów o najnowszej powieści Marty Kisiel pod tytułem Dywan z wkładką. Powieść, do której podchodziłam z mieszanymi uczuciami, z racji tego, że Martę Kisiel uwielbiam. Naprawdę jest to moja ulubiona autorka, łycelowe. Napisała zresztą już 10 powieści i do żadnej z nich nie mam tak naprawdę większych zastrzeżeń, ale do tej miałam pewne wątpliwości, ponieważ jest to komedia kryminalna. A niestety moja opinia jest taka, że komedie kryminalne skończyły się na wczesnej Joannie Chmielewskiej. To, co wychodzi w tej chwili, do mnie nie przemawia. Jest kilkoro autorów piszących. Podobała mi się na przykład Trup na plaży Anety Jadowskiej, przy czym kolejna część już niekoniecznie przykuła moją uwagę. Dlatego po Martę Kisiel sięgałam z pewną taką nieufnością. Co się okazuje? Okazuje się, że jeżeli ktokolwiek na rynku polskim wydawniczym umie pisać komedie kryminalne i są to dobre komedie kryminalne, jest to właśnie Marta Kisiel, także tu zaskoczenia nie ma. Dlaczego? Jest to autorka, która tworzy fabułę pełną napięcia, ciekawą, intrygującą, w której może nie do końca nie wiemy, kto zabił, bo domyśliłam się troszeczkę wcześniej, ale tak naprawdę nie o to chodzi. Chodzi o to, że buduje świat przedstawiony, który do mnie przemawia, jest światem przedstawionym bliskim mojemu, nie wiem, może jestem jej targetem. Podejrzewam, że jestem w wieku zbliżonym do głównej bohaterki Tereski Trawnej, jej najnowszej powieści. I tworzy ten świat przedstawiony w sposób humorystyczny, ale z poczuciem humoru nie urągającym mojemu poczuciu inteligencji. O czym więc opowiada nasza komedia kryminalna, pierwsza udana od kilku ładnych lat? Główna bohaterka, Tereska Trawna, decyduje się na wyjazd, przeprowadzkę na wieś. Decyduje to jest lekkie nadużycie, ponieważ do sytuacji zmuszają mąż, któremu, uwaga, bardzo przeszkadzają odgłosy miłości, które dobiegają z ich lodówki w kuchni w starym mieszkaniu. Mąż, bardzo impulsywny, uroczy człowiek, człowiek labrador, decyduje się na to, aby szybciutko znaleźć mieszkanie na wsi i zmusić całą rodzinę do wyprowadzki.
Nie musi ich bardzo zmuszać, żona swojego męża uwielbia, mimo charakteru niezwykle cholerycznego. Oprócz tego mają dwójkę dzieci. Dzieciaki nie do końca pocieszone. Syn przyklejony na stałe do Minecrafta i do YouTube'a jest niepocieszony faktem, że na wsi niestety zasięgu nie ma, jaki by chciał i kiedy matka pracuje, nie ma internetu. Z sytuacji nieco bardziej zadowolona jest córka, starsza córka, bardzo feministyczna, młoda osóbka, poglądy godne Grety Thunberg i uświadamia całą rodzinę na tematy społeczno-ekologiczne. Znajduje sobie pretekst, aby wykorzystać mieszkanie na wsi do życia w stylu less waste, uprawiania własnego ogródka. Rodzina jak rodzina, rodzina jakich mnóstwo, rodzina, w której na pewno możemy znaleźć swoje własne czy rodziny, czy rodziny osób znajomych. Powoduje to, że bardzo łatwo wkręcamy się w świat przedstawiony. Tym łatwiej, kiedy na scenie pojawia się teściowa. Relacja teściowa-synowa, maglowana w książkach, w literaturze, w kulturze na wszystkie możliwe strony, zaczyna się podobnie jak i gdzie indziej, czyli sytuacją konfliktową. Na szczęście mamy do czynienia z dwoma inteligentnymi kobietami o bardzo różnych temperamentach, bardzo różnych charakterach, ale jednak takimi, które potrafią się dogadać w sytuacji kryzysowej. A taka sytuacja kryzysowa następuje bardzo szybko. Sytuacja się komplikuje, kiedy dziewczyny idą pobiegać ku ogromnej niechęci Tereski, przeciwniczki wszelakich sportów, i ku swojemu przerażeniu znajdują dywan. Dywan z wkładką. Wkładką jest nieznośny sąsiad z ogromną dziurą w ciele, niestety już nieżyjący. Dziewczyny podejmują szybkie śledztwo, w wyniku którego ustalają, że ni mniej, ni więcej, ale mordercą musi być mąż Tereski. Czy tak było, czy tak nie było, nie będę Wam zdradzać fabuły. Powiem, że warto, sami sięgnijcie i sprawdźcie, jak tę sytuację poprowadziła Marta Kisiel. A ja tymczasem chciałam wykorzystać sytuację i porozmawiać o pewnym bardzo fajnym trendzie, nurcie w polskiej literaturze kobiecej, w którym umiejscawia się również ta książka. Marta Kisiel należy do Hardej Hordy. Harda Horda jest grupą polskich pisarek piszących fantastykę. To nie jest tak, że one wszystkie piszą tylko fantastykę, ale to jest ich element wspólny, że każda z nich ma na koncie jakąś powieść, opowiadanie, historię, fantazy. Zaczęły ze sobą współpracować od grupy na Facebooku, grupy, która powstała po to, aby mogły się nawzajem wspierać, wymieniać własnymi poglądami, opiniować swoje teksty i ogólnie sobie pomagać na niełatwym rynku wydawniczym. Grupa ewoluowała szybciutko, przekształciła się w grupę nieformalną, ale bardziej już zorganizowaną, ma własną stronę internetową, własnego fanpage'a. Co więcej, doczekała się własnych dwóch antologii. Pierwsza antologia Harda Horda właśnie, która była dla mnie jedną z nielicznych antologii o tak wysokim i równym poziomie na rynku. Następnie się pojawiły Harde Baśnie. O nich mam troszkę gorsze zdanie, ale nie o tym chciałam mówić. Chodzi o samą ideę. Jak śledzę to, co się dzieje na rynku, owszem, wiadomo, że tam wszyscy pisarze się znają, rozmawiają ze sobą, często ze sobą polemizują, ale zostawiam sytuację kilku pisarzy, panów piszących kryminały, którzy stosują epistoły całe wielkie na Facebooku na temat powieści kolegi. Jest to epistoła pochlebna bądź niepochlebna. Ten drugi kolega później cytuje bądź się umiejscawia w opozycji, ale widać, że oni działają jako pewne odrębne wyspy. Dziewczyny jako Harda Horda działają jako jeden wspólny zespół, wspólnie się promując, wspomagając, wspierając i nie doprowadzając do takich sytuacji konfliktowych. Dla mnie bardzo ciekawe jest pokazanie tego mechanizmu, jak dwa różne sposoby działają te dwa kręgi twórców, które lubię, bo lubię i dziewczyny z Hardej Hordy i lubię i naszych pisarzy piszących kryminały. Także z tego miejsca też chciałam serdecznie polecić również pozostałe dziewczyny piszące na Hardej Hordzie. I pozdrawiam je serdecznie i dziękuję za mnóstwo doświadczeń czytelniczych, które dzięki nim mam za sobą. Dziękuję bardzo.